I am sat here thinking of you once again. Songs in my head now, they all make sense. Counting down the days to call you mine, mine. In the end, I know that we will be just fine, just fine. What I found in you, I know it's hard to find. You're my world, my everything. You are my life. You are. You are my life. Loved you from the moment that we met. The sparkle in your eye, I can't forget.
Moi drodzy, witam Was bardzo cieplutko. Dzisiaj mamy drugi dzień naszego pobytu nad morzem. No wczoraj byliśmy dosyć zmęczone, ponieważ przyjechałyśmy o 6 rano tutaj sobie na wybrzeże. No i cóż, no moi drodzy, dzisiaj troszeczkę wybraliśmy się dalej. Jesteśmy w tej chwili na Rewalu, jesteśmy tutaj na takim centralnym punkcie, powiedzmy, Rewala. Tutaj widzicie taki pomnik, szkielet ryby. Teraz pójdziemy się przejść tutaj dalej, pokażemy Wam, jak wybrzeże wygląda tutaj wybrzeże w Rewalu. Jest bardzo sympatycznie, dosyć sporo ludzi. Mamy piękną pogodę, słoneczko sobie pięknie świeci. No i oczywiście zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Naprawdę pogoda nam się udała idealnie, nie jest za gorąco, nie jest za zimno, jest 24 stopnie, nawet ma być później troszeczkę jeszcze cieplej. No i cóż, jak tutaj sobie spędzamy dzień, to oczywiście wszystko Wam pokażemy. No i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Tak, moi drodzy, tu jest takie malutkie molo i właśnie idziemy teraz w kierunku tego malutkiego mola. No i pokażemy Wam bardzo fajnie, przyjemnie, no ale powiem Wam, że ludzi tak dosyć sporo jest. Morze dzisiaj jest bardzo spokojne, także bardzo przyjemnie. Wiaterek troszeczkę wieje, ale to jest taka w sumie morska bryza, także naprawdę przeszkadza Ci ten wiaterek?
Nie, nie przeszkadza mi wiaterek.
No to idziemy sobie.
Bardzo fajnie. Pa, pa.
No i cóż, pochodziliśmy sobie troszeczkę z mamą tutaj po tym brzegu. Bardzo fajnie, nie ma dużo ludzi, nie ma jakiegoś tam strasznego tłoku. W nocy troszkę popadało, no i ten piasek jest taki, no dosyć wilgotny, dlatego na razie takie dłuższe przebywanie na plaży odpuścimy sobie. No ale tutaj zaraz przy plaży znaleźliśmy taką naprawdę świetną tawernę rybacką. Jest bardzo przyjemnie. Tutaj za mną, nie wiem czy widzicie, ale myślę, że widzicie. Widzicie morze. Także fajnie tutaj się siedzi. Wzięliśmy sobie po małym piwku. Nie mam pojęcia, ile kosztuje małe piwko, ale duże piwko kosztowało 12 zł, także myślę, że małe pewnie coś koło 10 zł będzie kosztowało, ale to jest nieważne, jesteśmy na urlopie. Nie będziemy liczyć każdej złotówki, ile kosztowało piwo. W każdym razie chciało nam się pić, jest bardzo przyjemnie. Słuchajcie, tak zaczęło teraz słońce palić, że troszkę żałuję, że założyłam czarną sukieneczkę z takimi długimi rękawkami. W sumie mogłam sobie taką założyć krótszą, krótszy rękawek, byłoby mi lepiej. No ale myślę, że po południu, jak będzie tak dalej grzało, to wybierzemy się na plażę, no i wtedy założę sobie już jakąś sukieneczkę na ramionczkę. Nie wiem, czy interesują Was ceny, jakie tutaj są na Wybrzeżu Bałtyckim. Pokażę Wam troszeczkę ceny, żebyście orientowali się, jak ktoś nie był i wybiera się nad morze, żeby wiedział również, z jakimi kosztami musi się liczyć. Ale muszę Wam powiedzieć, że ogólnie mówi się, że jest bardzo wielka drożyzna. No nie wiem, wczoraj byłyśmy na przykład z mamą naprawdę na dobrym obiedzie i za ziemniaczki, kotlet schabowy, wieprzowy i co tam jeszcze było, i 3 rodzaje surówek, do tego kompot. Zapłaciłyśmy za osobę 16 zł.
Nie 16.
Zupa 16, ponieważ ja kompot jeszcze dokupowałam.
Aha.
Bez kompotu było 14,90, z kompotem było chyba nawet 16,50.
No tak. No tak.
Co tam jeszcze? No na przykład, co tam było? Mamo, co tam jeszcze było do jedzenia? Na przykład ja wzięłam sobie, ty sobie wzięłaś ten kotlet, ja sobie wzięłam
I to duży kotlet, gruby, duży kotlet.
duży kotlet, tak. Wzięłyśmy sobie również ziemniaczki z gularzem, z łopatki i tak samo 3 rodzaje surówek i tak samo był koszt 14,99. Także no nie ma tragedii, naprawdę można zjeść praktycznie od 15 do 22 zł śmiało obiad mięsny z surówkami możecie tutaj dostać.
Tanio.
Co jeszcze? Zupa na przykład, to jest koszt 6 zł. Pizza, widziałyśmy pizzę, no to pizza średnia, ale nie wiem ile centymetrów, to było 22 do 28 zł. No także jak mówię, no wszędzie mówią, że jest bardzo, bardzo drogo, ale naprawdę aż takiej tragedii nie ma, no ale spróbuję pokazać Wam jeszcze troszeczkę cen, no, że jak ktoś się wybiera nad morze, no to żeby miał aktualne informacje z sierpnia, jak się tutaj te, tak, jak kształtują się tutaj ceny.
Jak się kształtują ceny.
Mamo, jak taka chętna jesteś tutaj mówić, to ja Ci zaraz tutaj będę filmowała
Dziękuję, nie, dziękuję. Dziękuję.
<laughs> i możesz tutaj, dzisiaj moja mama robi za operatora. Pierwszy raz to robi w życiu, także jeżeli nawet coś będzie nie tak, jak być powinno, to musicie mamie to wybaczyć, ale bardzo Ci, mamo, dziękuję, że w ogóle masz chęć tutaj brać udział w moich filmikach i w moich nagraniach. Jest to bardzo miłe. No także co, siedzimy sobie tam dalej tutaj w tej fajnej tawernie, nad brzegiem morza, słoneczko nam świeci, naprawdę bardzo fajnie, wiaterek bardzo delikatny. No i co? Cieszymy się dalej naszym dniem. Moi drodzy, bardzo lubię tutaj tą plażę w Rewalu, ze względu chociażby na to, że właśnie tutaj są te kutry rybackie. No i jest ten cały klimat morza. Oczywiście tam, gdzie są kutry, tam, gdzie są ryby, to od razu widzicie, że jest dużo mew, no ale tych mew w tej chwili nie ma, ponieważ jest godzina w tej chwili 12, no i już tutaj jest jak gdyby po ptakach, czyli te kutry rybackie przypłynęły już z połowów i od godziny 7 rano możecie kupić świeżą rybkę, ale również między 7 a 11 przed nami są punkty, gdzie możecie kupić świeżo wędzoną rybę. Naprawdę jest super. Co jeszcze? Wczoraj żeśmy kupiły sobie z mamą taki dosyć spory kawałek węgorza wędzonego. No i teraz po prostu 3 razy dziennie tym węgorzem zajadamy się. Uwielbiamy węgorza, który jest świeżo wędzony. Kilogram możecie kupić między 120 a 140 zł. Jest to oczywiście uzależnione od tego, gdzie kupujecie, w którym punkcie. Ale naprawdę jest pyszny, świeżutki, nie możemy się nim najeść. Także na razie innych ryb nie kupujemy, na razie się właśnie tym węgorzem zajadamy. No i cóż, jak powiedziałam, jak widzę kutry, no to widzę prawdziwe polskie morze.
Tutaj zobaczcie, jakie słodkie magnesy. To jest taka gąbka. <laughs> Gąbka i z góry ozdobiona. Tutaj z tyłu macie taki magnesik, no akurat ten jakiś zepsuty, ale zobaczcie, jakie słodkie. Także na pokuszenie sobie można na lodówce powiesić. No i chyba taki jeden Kajanowi wezmę. Oszukam go, że mu kawałek ciasta z Polski przywiozłam, a on jest straszny łasuch. I chyba wezmę takie ciacho. I na lodówkę go przyczepię, ale super są te magnesy. Oj! Tutaj takie z truskaweczkami, z orzechami. Taki magnes kosztuje 10 zł. A jakie tam, mamo, jeszcze były? Tutaj jeszcze były takie torty. Proszę, tak samo są strasznie apetyczne. Wow. <laughs> Weźmiemy mamo tacie. Taki.
No i jesteśmy z powrotem w Pobierowie i tutaj przed nami widzicie właśnie takie taksówki elektryczne. Bardzo fajne. Tutaj na tym deptaku to jest tylko strefa dla pieszych. Tutaj nie wolno autami jeździć, ale właśnie te elektryczne taksówki mogą poruszać się. Jest cichutko, ekologicznie, bardzo fajnie. No i tutaj zobaczcie, taki właśnie zestaw, kotlet, ziemniaczki.
15 zł. Mamo, smacznego ci życzę.
Dziękuję. Dziękuję.
No, takie widzicie zestawy. Także naprawdę nie trzeba aż tak bardzo przepłacać. Oczywiście taki zestaw możecie również zjeść za 50, za 25 zł, ale znaleźć za tą kwotę, jeżeli ktoś ma ochotę, również może. Ma ochotę oczywiście na schabowego. To przy stole mówimy smacznego.
Was golden, I felt into your eyes. You came into my crazy world like a cool and pleasant wind. Before I knew what hit me, baby, you were flowing through my veins. I'm addicted to you. Hook of your love like a powerful.
Piękne jak tysiąc róż. Ty się śmiała zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, wystarczy. To ci jeszcze śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, wystarczy. To ci jeszcze śnić. Nie jesteś aniołem, jesteś szaleństwo, mocno tak. Ty się śmiała zawsze, no i cześć. Jesteś szalona.